Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin 3. Ja jestem Yuno i kontynuujemy coraz konkretniejsze wydarzenia.
Znalazł Ciri na Wyspie Mgieł, tam gdzie pozostawił ją elfi czarodziej. Nie było jednak czasu na długie powitania, bowiem na wyspę dotarł dziki gon. Trzeba było uciekać, więc Ciri teleportowała siebie i Geralta do Kaer Morhen, gdzie czekali przyjaciele.
Dobra, powiedzmy coś miłego może dla odmiany.
Dobrze was znów widzieć. Cieszę się, że jesteś, Triss.
Podziękuj Yennefer.
O, jak miło.
To ona mnie zaprosiła.
Później będzie czas na rozmowę. Teraz chodźmy się naradzić.
Dobra, sorry za te cięcia.
Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub chimerytem.
A, dobra, idziemy tutaj za nimi.
Wykorzystują też zimno pochodzące z pustki, przez którą podróżują.
Dobrze cię widzieć.
Jest nas za mało.
Dobra, wydaje mi się, że... O, hej, Zoltan! Mogę z tobą pogadać?
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Nie wątpię. Dobra, nie będziemy z nim już dłużej gadać, bo narada na nas czeka.
Mam nadzieję, że ten gaz zadziała.
O, myszobór. Samir, nie wiem, czy mam z nimi gadać, czy nie.
Zadziała. Trzeba go tylko podpalić we właściwym momencie.
Dobra. Lecimy jak najszybciej tędy.
Ona jest jedną z nas, Geralt.
Zobaczcie, one idą, a i tak jakoś szybciej niż Geralt biegiem są tutaj.
Nie pozwolimy jej zabrać!
Eskel. Witaj, Wilku.
A, dobra, to jest, te drzwi się nie chciały otworzyć.
Jesteś.
Szybko, szybko, szybko. Boją się, co tam na tej naradzie usłyszymy. O, słodziak. Coraz bliżej. Mam nadzieję, że nie będę musiała kombinować jakoś, co powiedzieć odpowiedniego.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę.
Co jest, Geralt?
Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
Skąd pewność, że gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
Więc jaki jest plan?
Eredin, król Gonu, jest pewny siebie i będzie chciał nas pokonać samym impetem uderzenia. Jeśli przejmiemy inicjatywę, to pokrzyżujemy jego plany.
Stworzę nad twierdzą magiczną kopułę. Rozproszę ich szyki i zmuszę do lądowania w lesie.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
No tak.
Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać. Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy.
No właśnie. A myślę, że na planach i tak się skończy, że
Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
będzie coś niespodziewanego.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
Przywiozłem mahakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego. Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu? Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję. Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu. Trzeba zdecydować, jaki...
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować...
Mam zdecydować?
Kto potrzebuje dostępu do
Zacząłem już przyrządzać eliksiry.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował...
To chyba ma sens, co?
Zawsze polegaliśmy na eliksirach.
No.
Powinniśmy uwarzyć jak najwięcej.
Pomówmy jeszcze o warsztacie.
Serio?
Chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne mie...
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
Dużo rzeczy by się przydało, no. No, bo ja na przykład broń mam i nie narzekam.
Przede wszystkim musimy załatać wyłom w murze.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić. Wszystko ustalone?
No.
Tak, ustalone.
Nic lepszego nie wymyślę.
Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nie... Lambert i Geralt czekają w lesie.
No tak.
Triss wypatruje sygnału. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przed...
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy.
No, wydaje mi się, że wszystko pójdzie nie tak.
Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach.
Ja mam nadzieję, że będą mnie kropki prowadzić i spokój, bo wiecie, i tak nic nie zapamiętam z jakichś planów konkretniejszych. To jest smutne, ale ja tak mam.
Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
No właśnie, zapytajmy, jak to idzie.
Co udało się przygotować?
Nie mieliśmy dużo czasu, więc niewiele. Tutaj masz eliksiry.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
Wydaje mi się, że już jesteśmy prawie gotowi. Tylko tak, co ja tutaj mam? To... Dobra, ogarnę postać i zaraz do was wrócę. A, dobra. Wydaje mi się, że w sumie już mamy tu ogarnięte wszystko jak trzeba, więc idziemy. Co złe przeczucia, Geralt. No cóż, taki pogodny dzień, będzie źle. Wszystko wygląda na spokojne. Ale nawet nie chcę myśleć, jak co oni wszyscy czują. Coś się zbliża.
Widzisz? Zaczęło się. Do lasu. Już.
Boję się o nich wszystkich. Mam nadzieję, że cała tutaj nasza ekipa przeżyje, ale obawiam się, że to będzie ode mnie zależało. A wtedy może być źle. Jak dotarli do tego lasu tak swoją drogą? Czy ja będę musiała jakoś tu kombinować, żeby wszystko wyszło, jak ma wyjść?
Po wszystkim będę musiał pogratulować Yennefer. To zaklęcie to naprawdę było coś.
<laughs>
No i jeszcze niewidzialność.
Ogary mogą cię wywęszyć. Staraj się do nich nie zbliżać. I pamiętaj, że w czasie walki będziesz widoczny. Swoją drogą dobra robota z tymi petardami.
Celuj dokładnie w portal.
Tak swoją drogą
Nie mam już więcej dwimerytu.
Yennefer mówiła, że znak Yrden też może zamknąć szczeliny.
będziemy mogli poczuć się jak mglaki.
Są tu. Chodźmy się przywitać.
<laughs>
Powoli. Lepiej jeszcze chwilę zostać w ukryciu i dać Triss okazję, żeby się wykazała.
No tak. Tak swoją drogą Yrden mówił. O, fajnie, fajnie, naprawdę.
Następnym razem daj mi w łeb, zanim zdenerwuję Merigold.
<laughs> O, stan gry zapisany. Dobra, to lecimy. Zobaczę na mapie, jak to w sumie wygląda. Aha, czyli tu. Żeby się nie pogubić i wiedzieć, gdzie biegniemy. Geralt, o co chodzi? Przyciąłeś się troszeczkę. No, przykro mi. O cholera. Co? Zamknij.
Nie, żebym nie wierzył w tę niewidzialność. Ale trzymajmy się z dala od tych stworzeń.
No i pięknie. Czyżbym zrobiła się bardzo widoczna?
Nienawidzę portali.
O właśnie, najpierw...
Chodź.
Nie było to takie trudne. Dobra, pozbieramy wszystko.
I do kolejnego. Dobra, tak. O, cholera. Coś mi chyba nie wyszło. A może? Nie wiem. Nie, dalej mi to się nie udaje. A może jednak?
Ja mam z głowy.
Tak, wyszło coś tam. Dobra, zbieramy, czy nie? Nie zbieramy? Zbieramy. Warto mieć takie rzeczy chyba ze sobą. Tym bardziej, że nie wiem, co nas potem czeka. Dobra, po cichutku. Nie wiem, czy mi się udało. Dobra, coś się udało.
I po problemie.
Ojej, zaraz, zaraz, zaraz. Nie dane mi było ich wszystkich wykończyć?
Geralt, chodź!
Dziwne.
Patrz tam. Przegrupowują się.
O cholera.
Widzisz dowódcę? Nazywa się Illerit. Pamiętam go z czasów, gdy podróżowałem z Dzikim Gonem.
Psiakry.
Damy radę bez niej.
Niewidzialność schodzi.
O nie. Bez niewidzialności dam radę, ale spoko, Geralt dał im sygnał. Myślałam, że będzie trzeba kuszą walczyć.
Co z Marigold?
Chyba coś idzie nie tak?
Zaraza.
Czyli jesteśmy skazani na mój talent bitewny, co? Świetnie. O, będę mogła kierować Ciri. Świetnie, chociaż się boję, bo to...
Miałaś czekać wewnątrz!
Nie mogę cały czas się ukrywać! Muszę stawić im czoła!
Natychmiast wracaj!
Nie! Geralt dał sygnał z lasu, a Triss nie rzuciła zaklęcia.
Psia krew, leć do...
O rany. Jest, przeżył. Jezu, już się wystraszyłam, że... <laughs>
Dobra, szajs!
To na pewno musiało być siarczyste.
Uważaj na siebie!
Przekleństwo, dobra. Dobra, i tak nie będę umiała nią grać, ale to nic.
Dobra, zabiję jak najwięcej się da.
Trzymaj się, Triss!
Ale tutaj tych stworów.
Wracaj do twierdzy!
No właśnie, nie będą siedzieć w twierdzy, jak coś takiego się dzieje. Ciri, walcz z nim. Jak?
Jestem gotowa!
Cholera. <laughs> Moja krew. I pytanie, co z Geraltem w tym czasie? O, świetnie, w wirze walki. Ja chcę, chcę ich pozabijać.
Geralt!
Wracamy.
No i co? Zamiast walki mam teraz... O, świetnie.
Zaklęcie Yennefer słabnie! Zawiedź zaraz do
A zaczynam się bać, bo jeżdżenie konno nie jest czymś, co lubię w takich grach najbardziej. Przyznaję się, że jestem w tym kiepska. No, Geralt, jedziemy, jedziemy, jedziemy! Halo, Geralt! Nie zatrzymuj się.
Duży oddział zbliża się od strony lasu! Musimy zamknąć bramę! Zaraz przedostaną się do środka!
Dobra, wszystko to wydaje się dość jasne. A nie wiem, czy mam się tam na mur dostać jak najszybciej, czy mam po prostu właśnie biec, czy ich tam ładnie powybijać po drodze. W sumie zajmę się z chęcią wszystkim.
I co, pasku?
A masz, a masz i tutaj też. Dobra. Myszowór, dajesz radę? Dajesz, dajesz, widzę. Zaraz tutaj, okej. Aha, mam użyć po prostu. Nie ma nic prostszego, tak się wydaje. Czy szykuje się coś bossowatego, czy nie przejdą przez zamkniętą bramę?
Lambert! Nie zgrywaj bohatera! Geralt, migiem do Lamberta!
Postaram się mu pomóc, jak tylko mogę. I... A w sumie nie wiem, czy ta pułapka była aż tak bardzo potrzebna. Ale to nic. Jak Lambert, żyjesz? Żyjesz.
Lambert, przekryk, idziesz za nami! Musimy się wycofać!
To niedobrze.
Yennefer słabnie!
Biegniemy, biegniemy, biegniemy na środkowy dziedziniec. Dobra, to nie może być jakieś bardzo skomplikowane.
Musimy się wycofać! Yennefer słabnie!
Coś tu się powtarza.
Uwaga!
Dobra. Że tak? Aha, okej. A dobra, jak najszybciej spróbujemy. Widzę, że umiejętności Geralta naprawdę tutaj się sprawdzają. A masz, ty też.
Kurwa, ani chwili za wcześnie.
Wow, tutaj niebezpiecznie.
Wracaj na pozycję.
<laughs>
Pozdrowienia od Zoltana, syny!
I co teraz? Pokonaj przeciwników, dobra. To już wszyscy? A nie, ten sobie jeszcze lata. Dobra, ja się tym zajmę z wielką ochotą. Co, leci coś za mną? A nie, myślałam, że to kolejny ogar. Dobra, tutaj.
Gdzie Eskel?
Psia krew, umawialiśmy się, że otworzy tę bramę.
Tak jak mówiłam, wszystko idzie nie tak.
Jeżeli tego nie zrobił, to znaczy...
Poradzi sobie. Najpierw musimy pomóc Triss.
Dobra, dam radę. Tędy. Okej, widzę, że sobie i tak dają radę.
W samą porę.
Z moją pomocą pójdzie im jeszcze lepiej oczywiście. Jestem jakże radośnie nastawiona do tej walki.
Wszystko w porządku?
Dziękuję. Gdyby nie wy, byłoby krucho.
Musieliśmy się wycofać. Próbowali wejść przez główną bramę i na...
Co ze Skelem? Musimy się
Ma kłopoty!
Znowu epizod Ciri.
Idę do niego!
Pamiętaj o kamieniu, który ci dałam!
Biedne.
Widzisz? Też tak potrafię.
Wybaczcie, ale to jest moment, w którym robimy cięcie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, cześć.